Deinfluencing, czyli trzy kosmetyki, które mi się nie sprawdziły. Numer 1 to jest podkład w sztyfcie od Anastazji. Początkowo jak go dostałam, byłam mega nim podjarana, ale jak go użyłam, to się zorientowałam, że to jest podkład o bardzo delikatnym kryciu, ale jednocześnie mega tłustej konsystencji, więc w efekcie mamy małe krycie, ale widoczny i ciężki podkład na twarzy. Z perspektywy osoby, która poza makijażem kiedyś zajmowała się też charakteryzacją, to podkłady w sztyfcie są zarąbiste, ale jeżeli one są bardzo mocno kryjące, są przeznaczone do charakteryzacji. Druga rzecz to jest maskara Lancome Hypnose Drama, tak samo Hypnose, też mi się nie sprawdziła. Zaznaczę, że ja jestem posiadaczką rzęs, które są krótkie, ale gęste i ona bardzo mocno je pogrubiała, wręcz sklejała. I trzecia rzecz to nie jest kosmetyk, tylko perfumy. A konkretnie chodzi mi o Armani My Way i ten zapach jest przepiękny, taki delikatny, kwiatowy, idealny na co dzień. I ja też zużywam te perfumy na co dzień, ale one trzymają się bardzo krótko. Do tego stopnia krótko, że zamienniki tych perfum z paryskie.pl trzymają mi się dłużej. Zatem robimy w komentarzach deinfluencing i piszcie o swoich drogich produktach, które Wam się nie sprawdziły.